Jeden z naukowców japońskich dowodzi, że woda ma pamięć. On przeprowadzał różnego rodzaju doświadczenia, pokazując, że rzeczywiście tak jest. I w jednym z doświadczeń pokazuje, że tam, gdzie były wypowiadane nad wodą słowa dobre, piękne, gdzie była mowa o miłości, akceptacji.
Człowiek, na którego badania powołuje się ojciec Józef Witko, Masaru Emoto, nie jest lekarzem medycyny. Posiada pseudodoktorat z alternatywnych metod leczenia. Nie został on nigdy przeszkolony w metodologii badań naukowych. Jest przywoływany w wielu dyskusjach dotyczących bioenergii czy wpływu umysłu na ciało na portalach związanych z okultyzmem i ezoteryką. Pseudofilozofia zawarta w jego nauce ma swoje źródło w religiach Wschodu, które opierają się na herezji zwanej panteizmem.
Księga Przysłów mówi, że słowami z ust Twoich się związałeś. Słowa mają ogromną moc. Na przykład takie, takie stwierdzenia, yy, lekarze to potwierdzają, to nie jest yy, jakieś tam, yy, no jest to, jest to udowodnione, nie? I przez psychologów i przez lekarzy na przykład. Z, zwłaszcza tutaj panie mają z tym problem. Yy, kiedy się mówi, mam cały dom na głowie, wtedy siadają tutaj kręgi szyjne. Mózg odbiera to jako ciężar, chociaż człowiek nie, nie stawia sobie na głowie jakiegoś ciężaru, to kiedy mówię, mam cały dom na głowie, to dla mózgu jest to taka informacja, że jest jakiś ciężar, który ja noszę i po prostu te kręgi siadają. Jeśli
Z punktu widzenia prawdziwej nauki, stres, za którym idą emocje, może być przyczyną wielu chorób, ale złe doświadczenia czy słowa nie są ich bezpośrednią przyczyną. Na skutek stresu organizm wytwarza adrenalinę, tak zwany hormon stresu. W krótkotrwałym stresie ma on pozytywny wpływ na nasz organizm. Problem pojawia się dopiero w momencie długotrwałego stresu.
Nadnercza zaczynają wtedy produkować naturalny hormon zwany kortyzolem. Związek ten zabija komórki układu odpornościowego. Z tego powodu na skutek stresu zmniejsza się naturalna odporność, co spowoduje większe prawdopodobieństwo wystąpienia chorób. Jest to czysta chemia organizmu, a nie magiczne działanie słów czy emocji, które na skutek ich odwołania i zmiany podejścia mogą jak za dotknięciem magicznej różdżki zniknąć. Wszystko zależy od organizmu i procesów fizjologicznych, a nie magicznego myślenia.
Więc słowa nie są bez znaczenia. To, co wypowiadam, to ma znaczenie. Albo na przykład no, wnętrzności się we mnie przewracają. No to też nie jest bez znaczenia. Zaczynają się problemy żołądkowe, problemy z jedzeniem. I warto, jeśli mamy jakieś schorzenia, zwłaszcza takie, które nie podlegają, nie poddają się leczeniu, pomyśleć, czy przypadkiem nie są spowodowane słowami, które często wypowiadam. Bo jeżeli wypowiadam, nie będzie, medycyna to będzie bezradna. Nie pomoże nam, dlatego że wciąż jestem związany tymi słowami, które tworzą pewną rzeczywistość. Mózg, pamiętajmy, odbiera rzeczywistość w taki sposób, w jaki my, my na nią patrzymy.
Oprócz poważnych błędów naukowych, ojciec Witko przekazuje ludziom treści niezgodne z duchowością katolicką. Słowom przypisuje moc sprawczą, stawiając je tym samym w miejscu Boga. Jest to bardzo subtelne zwodzenie, ponieważ wypowiadane słowa oczywiście mogą nieść moc przekleństwa lub błogosławieństwa, jednakże wyłącznie mocą bytu osobowego. W zależności od intencji serca osoby, która je wypowiada, mogą być źródłem błogosławieństwa osoby Boga lub nieść przekleństwo mocą złego ducha. Same w sobie nie mają żadnej mocy i oddziaływania na ludzi. Ojciec Józef pomylił także płaszczyznę życia duchowego z doczesnością. Tym samym ukierunkowuje ludzi do poszukiwania dóbr tego świata, które są marnością nad marnościami, a nie duchowej walki o zbawienie duszy.
I wydawać by się mogło z pierwszych e, stron Księgi Hioba, że, że diabeł był przyczyną całego nieszczęścia Hioba. Tymczasem nieco dalej, jak się nie mylę, w czwartym rozdziale Hiob mówi: to, czegom się lękał, przyszło, bałem się i stało się. A zatem Hiob te nieszczęścia nie przypisuje ani Bogu, ani szatanowi, ale lękowi. On się bał. On się lękał o swoich bliskich.
Czytając całościowo Księgę Hioba, widzimy, że to, co mu się przydarzyło, jest dopustem Pana Boga, mającym na celu wypróbowanie wierności Hioba. Hiob mógł mieć różne obawy, jak każdy człowiek. Jednakże bez woli Bożej żadna myśl i żadne słowo nie ma mocy sprawczej. Gdyby ten mechanizm zaczerpnięty przez ojca Witko z filozofii pseudolekarza Masaru Emoto był prawdziwy, to w dzisiejszych czasach pełnych trosk i obaw wszyscy dzielilibyśmy los Hioba. To, co mówi ojciec Witko, sięga wręcz absurdu. Ponadto dopasowywanie wybiórczo pseudofilozofii opartej na okultyzmie do zdań Pisma Świętego jest bardzo poważnym wykroczeniem przeciwko Panu Bogu i Jego Słowu.
Diala, dialanna, mare. Chwała Ci, Panie Jezu, bądź uwielbiony.
Zadowolenie ojca Witko z reakcji tłumu szokuje. Ten cyniczny śmiech bardziej przypomina demoniczny chichot niż działanie Ducha Świętego. Podobne zachowania ludzi można zaobserwować u Marcina Zielińskiego i spotkaniach ruchu Toronto Blessing. Wielu ludzi już publicznie pisze, że spotkania z ojcem Witko coraz bardziej upodabniają się do tego ruchu. W sumie nic w tym dziwnego, skoro zarówno Marcin Zieliński, jak i ojciec Witko wzorują się na książce Benny Hinna Witaj Duchu Święty, który twierdzi, że Trójca Święta jest dziewięcioosobowa. Podsumowując, w naukach ojca Józefa Witko bliżej jest do okultyzmu, aniżeli zdrowej duchowości katolickiej opartej na wierze w Boga Trójjedynego. Przyglądając się uważnie treściom przez niego wypowiadanym, można zauważyć zaburzenie jego duchowości na płaszczyźnie pierwszego przykazania Dekalogu. Bożą moc sprawczą przypisuje słowom, myślom i emocjom, czy chusteczkom. Twierdzi, że słowa modlitwy Ojcze nasz, bądź wola Twoja są złym sposobem rozmowy z Bogiem. Zakłada, że działanie Boga jest zależne od nas i naszych myśli. Głosi katolicyzm wymieszany z treściami okultystycznymi, które są poważnym grzechem bałwochwalstwa. Bóg staje się podwykonawcą i schodzi na drugi plan. Problem ten był wielokrotnie zgłaszany przez ludzi w całej Polsce do władz Kościoła. Niestety, wołanie o pomoc zostało jak do tej pory zlekceważone.
I nałożę teraz modlitwę na te chusteczki, a jeśli ktoś nie ma, niech wyciągnie swoje dłonie i na te dłonie nałożę modlitwę, którą możecie zanieść tym, których tu nie ma. Kiedy położycie swoje dłonie na tych osobach lub te chusteczki, to wierzcie, że ta modlitwa ich dotknie. Bóg, albo inaczej mówiąc, Bóg przez tę modlitwę, czy przez tę rzecz ich dotknie. Panie Jezu, władzą kapłańską i w imię Twoje nakładam teraz na ich dłonie, na te chusteczki modlitwę, prosząc, byś przez nią dotknął chorych.
E, ksiądz święci jakieś chusteczki i, i, i ludzie wyciągają, pełny kościół ludzi, i ludzie wyciągają chusteczki, on święci chusteczki, żeby te chusteczki potem przykładać do jakichś tam chorych, przynosić to błogosławieństwo. To jest, to jest, to jest straszna rzecz. A ludzie, ludzie w to wierzą, że jak to ksiądz robi, taki szanowny ksiądz, który jakby znany nawet w Polsce, takie rzeczy robi, no to ludzie nie wiedzą, no jeżeli tak, tak się dzieje, na pewno to jest prawda. A to jest absolutne kłamstwo. Przecież a, a, a inny duch włada w kościele, ale to nie duch e, pochodzący od Ojca i Syna. Mówi z przekonaniem, to jest duch pochodzący od diabła, który przybiera e, szaty e, Ducha Świętego z tej wielkiej litery. A to taki mały Duch Święty z rogami, z kopytami i z ogonem, który dzisiaj wchodzi do kościoła i ludzie nie wiedzą, co to jest, a te prawdziwe pasterze, które powinni mówić, prorok Izajasz mówi jeszcze mocniej o nich, mówi, to jest nieme psy,
Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy im oświadczę: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie.